Piotr Nowak wyrzucony z rządu. Opozycja komentuje. Piotr Nowak wyrzucony z rządu. Opozycja, grzech, strach, noc długich noży. Premier zdymisjonował szefa resortu rozwoju i technologii Piotra Nowaka. Minister popełnił największy grzech w rządzie Morawieckiego, wyszedł przed szereg, uważa Jan Strzeżek z Porozumienia. Izabela Leszczyna z P O uważa, że premier przestraszył się swojego ministra, a Krzysztof Gawkowski z Lewicy jest zdania, że w rządzie rozpoczęła się walka na bardzo długie noże. Marek Sawicki z P S L mówi z kolei, że premier postąpił naturalnie, tak jak zrobiłby każdy szef. Podjąłem decyzję o dymisji pana ministra Piotra Nowaka z Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Już dzisiaj przekazałem też wniosek do pana prezydenta Andrzeja Dudy o przyjęcie tej dymisji. Decyzja ta jest spowodowana tym, że wyczerpała się uzgodniona formuła współpracy z panem ministrem, oświadczył premier Mateusz Morawiecki na konferencji prasowej. Dymisja Piotra Nowaka. Piotr Nowak pełnił funkcję ministra rozwoju i technologii od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nieoficjalnie wiadomo, że powodem dymisji była wypowiedź Nowaka dotycząca Krajowego Planu Odbudowy. Minister jako pierwszy ogłosił, że Polska otrzyma unijne środki. Zdziwienia nie kryli najbliżsi współpracownicy premiera, podkreślając, że sprawa K P O nie jest jeszcze rozstrzygnięta przez Brukselę. Całą sprawę opisywaliśmy szeroko w środę. Dymisja Piotra Nowaka. Walka o wpływy, pod dywanem i na noże dość uważnie obserwuje rząd premiera Mateusza Morawieckiego, szczególnie w tej kadencji. Problem polega na tym, że to nie premier Morawiecki dobiera ludzi do tego rządu. Ministrowie nie czują żadnej odpowiedzialności i lojalności wobec Morawieckiego. Nowak coś usłyszał i chciał zabłysnąć. Natomiast premier postąpił naturalnie, tak jak zrobiłby każdy szef, kiedy podwładni sami ogłaszają ważne decyzje, ocenia w rozmowie z Interią kropka p l Marek Sawicki P S L. Zdaniem Krzysztofa Gawkowskiego z Lewicy, Morawiecki tym ruchem rozpoczyna w rządzie noc długich noży. Zauważa, że dymisja Nowaka jest elementem wewnątrzfrakcyjnych wojenek. Premier Morawiecki rozpoczyna w rządzie noc długich noży. Zostaje wyrzucony człowiek Jacka Sasina, co pokazuje, że misie w rządzie będą walczyły ze sobą na bardzo długie noże. Nikt nie będzie zostawiał jeńców, bo chodzi o to, kto będzie delfinem po Kaczyńskim, przekonuje przewodniczący klubu Lewicy. Minister Nowak popełnił największy grzech w rządzie premiera Morawieckiego, wyszedł przed szereg, uważa Jan Strzeżek Porozumienie.
Skoro się odważył, musiał zostać zdymisjonowany, a to tylko pokazuje, na jakim poziomie jest walka pod dywanem między ludźmi Jacka Sasina a ludźmi Mateusza Morawieckiego, przekonuje i dodaje. Wszystko wskazuje na to, że nowym ministrem rozwoju zostanie Janusz Kowalski, który razem z Olgą Semeniuk będzie decydował o kierunkach gospodarczych naszego kraju. Moim zdaniem Polska nie jest na to gotowa, a już na pewno nie zasłużyła na takich ministrów, ironizuje. Morawiecki przestraszył się Nowaka? Izabela Leszczyna z Platformy Obywatelskiej uważa z kolei, że dymisja Nowaka wynika z jednego poczucia zagrożenia premiera Morawieckiego. Wpis dobrą nowinę mogą nieść tylko Morawiecki i Kaczyński. Morawiecki czuł się zagrożony, bo to chyba jedyny merytoryczny minister w tym rządzie. Odnosił jakieś sukcesy w środowisku międzynarodowym i prawdopodobnie w relacjach z K był bardziej wiarygodny niż Morawiecki. Premier się go wystraszył i postanowił usunąć, przekonuje posłanka P O. Polska nie ma ministrów finansów i rozwoju, nie mamy ministra finansów, który został kozłem ofiarnym propagandy Morawieckiego związanej z Polskim Ładem. Dziś nie mamy też ministra rozwoju, któremu premier ściął głowę. Sytuacja w gospodarce jest rozchwiana, szaleje inflacja, rosną ceny energii, a rząd, zamiast skupić się na poprawie tej sytuacji, skupia się na wzajemnych wyścigach. Premier Morawiecki, co zrozumiałe w tych czasach, skupia się na polityce międzynarodowej, ale jednocześnie nie mamy ministrów finansów i rozwoju. To jak zadbamy o gospodarkę? Zastanawia się Paulina Hennig-Kloska z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Ścigają się na popularność, względy u Jarosława Kaczyńskiego i o to, kto przewiezie do kraju pieniądze z K P O i zostanie zbawcą narodu. Kimś takim chciał być Nowak, więc już go nie ma. Pamiętajmy, że w kuluarach jego nazwisko pojawiało się jako następca Morawieckiego, przypomina Hennig-Kloska. Autorzy: Jakub Oworuszko, Łukasz Szpyrka.